Cześć ludziska, Tawerna z tej strony i dzisiaj przybliżę wam trochę, czym jest D L C The Twisted and the Twilight w grze oczywiście Total War Warhammer dwa. Dodatek The Twisted and Twilight to najnowszy pakiet legendarnych lordów do Total War Warhammer dwa, który wprowadza dwóch rywalizujących ze sobą legendarnych dowódców ze świata oczywiście Warhammera, których każdy ma własną frakcję, cele, mechanikę, jednostki i styl gry do wykorzystania w obu kompaniach, Oku Wiru i Imperiach Śmiertelnych, oczywiście również w bitwach wieloosobowych. Trot Nieczysty, mistrz mutator z klanu Moulder, przez eksperymenty na samym sobie stał się nienasycenie żarłoczny, wierząc, że konsumowanie magii Ariel, królowej leśnych elfów, może uratować go przed wiecznym głodem. Przeciwstawiają mu się siostry zmierzchu, elfie bliźniaczki, które ongiś były jedną istotą, nim splot rozdzielił je na dwa ciała. Razem muszą wypełnić swoją misję, aby przygotować polanę na rytuał Ariel, która uleczy szczelinę w świecie. Dodatek The Twisted and Twilight zawiera dwóch wyjątkowych legendarnych lordów kierujących własnymi frakcjami, czyli Trota Nieczystego, głównego mutatora klanu Moulder i jednego z dziewięciu lordów Piekielnej Otchłani, oraz o siostry Zmierzchu, Naestrę i Arachne, emisariuszki królowej, królowej Ariel. Potężne nowe jednostki, bohaterowie zarówno dla Skavenów, jak i leśnych elfów, w tym horrory szepu, szczeptów, szczepów, przepraszam, czyli zmutowane szczurogry po prostu, mistrzowie gromad, wilcze szczury i przerażającego Goticza, legendarnego bohatera dla Skavenów, oraz ozoatów, rycerzy na wielkich jeleniach, pieśniarzy klingi, tkaczki czarów i samą królową Ariel z Athel Loren dla leśnych elfów, która będzie legendarną bohaterką. Jest wdrożona również aktualizacja Starego Świata dla leśnych elfów. Nowa mechanika dla Trota to laboratorium ciała. Grając jako wielki mutator zyskujesz dostęp do jego osobistego laboratorium. Możesz tam wyhodować nowe potwory lub ulepszać już istniejące, aby stworzyć nowe przerażające obrzydliwości. Kształtuj i dostosowuj swoje jednostki za pomocą ulepszeń, które można łączyć, aby tworzyć różne kombinacje efektów. Zbyt duże wzmocnienie jednostki może uczynić ją niestabilną i doprowadzić do powolnej mutacji, uzyskując negatywne cechy. Jednostki można poddać recyklingowi w celu uzyskania surowców, więc nawet uszkodzone jednostki nadal mają swój cel. Recyklingowane jednostki można również zastąpić potworami wyhodowanymi w kadzi wzrostu. Im więcej soków wzrostu w kadzi, tym lepsza jakość potwora, który powstanie. Oczywiście im dłużej zwlekacie z wyszkoleniem nowych potworów, tym wolniej produkowany jest sok. I dłużej trzeba czekać po prostu na te lepsze jednostki. Jeśli chodzi o siostry Zmierzchu natomiast, to dostają nową mechanikę o nazwie Kuźnia Dajfa. Podczas kampanii siostry uzyskują dostęp do serii incydentów i dylematów, które zapewniają im dostęp do unikalnych przedmiotów stworzonych przez Dajfa, mistrza kowalstwa Wola. Te dylematy umożliwiają tworzenie nowych i ulepszanie istniejących przedmiotów wykonanych przez tego właśnie Dajfa.
Z darmowych dodatków dostajemy bohaterów Skavenów i legendarnego lorda Drychę u elfów. Rework mechaniki bursztynu oraz technologii obejmuje to, że bursztyn nie jest już wymagany w przypadku jednostek lub budynków, a wszystkie technologie, które kosztowały bursztyn, zostały usunięte i przerobione. Dodatkowo dodano osiem nowych technologii, to jedyne rzeczy, które będą teraz kosztowały bursztyn. Bursztyn nie uzyskuje się również już ym, przez kontrolowanie terytorium, a zamiast tego jest przyznawany za leczenie lasów, które też jest swoją drogą nową mechaniką. W skrócie, w trybie Imperia Śmiertelnych leśne elfy nadal muszą leczyć Athel Loren i odnawiać Dąb Wieków. Jednak aby to zrobić, muszą teraz podróżować po świecie i leczyć specjalne obszary leśne rozrzucone po mapie. Każdy uleczony las zapewni unikalne bonusy. Zdrowie lasu można zwiększać z czasem poprzez różne działania, takie jak zabezpieczenie jego granic, budowanie określonych budynków, niszczenie czy przejmowanie um, danych miasteczek. Po dostatecznym przywróceniu można wykonać rytuał, aby trwale uleczyć las. Każdy las ma również unikalne spotkania w lesie. Interaktywne znaczniki, które zapewniają wybór narracji i pozwalają graczowi kształtować sposób leczenia lasu. W ramach tego systemu do kampanii dodano nowe regiony, cztery do Imperiów Śmiertelnych i dwa do kampanii Wiru, dzięki czemu elfy są obecne w każdej części mapy. Jest jeszcze sprawa podróżowania korzeniami świata. Mianowicie leśne elfy mogą teraz natychmiastowo transportować swoje armie między regionami leśnymi, korzystając z nowej umiejętności podróż głębokimi korzeniami. Ta umiejętność ma jednak czas odnowienia, zanim będziemy mogli jej użyć ponownie. Sam dodatek wyjdzie trzeciego grudnia tego roku. To tyle z mojej strony, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji i komentarza. Ja się z Wami żegnam. Mówił Tawerna. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Cześć!